Tej.
Ozzy, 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 oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
<laughs> Dzień dobry.
Może się... Bonjour, comment va?
Bonjour. <laughs> Właśnie mijaliśmy Francuza, który przepięknie mówił po francusku.
Bonjour, tribuhau, horyżdu, żywlą.
Chciałabym umieć, chciałabym umieć mówić po francusku. No, witamy Was z przepięknego, słonecznego Gold Coast. <laughs>
Po wczorajszej całodniowej ulewie.
No, martwiliśmy się, że nie będziemy mieli pogody. Patrzcie, jak jest pięknie, słonecznie i w ogóle. Że jesteśmy sobie na takim długim weekendzie. Nawet nie wiedzieliśmy, że jest długi weekend. <laughs> Tak naprawdę okazało się, że poniedziałek jest wolny, więc korzystamy.
No. Tak wyszło.
Tak wyszło. I jesteśmy sobie na takim weekend, weekendzie.
Nie to, żebyśmy mieli...
Dla dwojga.
Mm.
Weekend dla dwojga. No, także jesteśmy sobie i oczywiście, znając nas, chodzimy w poszukiwaniu jedzonka.
Już trzecia runda wokoło tego samego bloku.
Tak, bo tu jest tak tyle, tyle do wyboru, że nie ma wyboru.
Tak. To jest dzisiaj twój strój dnia.
Strój dnia. Strój dnia.
Cały dzień w nim jesteś. Czerwona
Na malinowa suknia, koszulka, torba i okulary.
koszulka.
I nic więcej.
Idziemy dalej.
A przy okazji tego y, pobytu właśnie w Gold Coast oblewamy nasze podwójne obywatelstwo. Także zdrówko, w końcu się udało, nie?
Woohoo! Czokapik!
Czokapik, zdrówko.
Zdrówko. Pizza time! Specjalnie dla osoby y, o niku ja, ja, <laughs>
<laughs> Żeby szybciej nie powiedzieć.
jaja, e, która prosiła nas, żebyśmy powiedzieli coś po australijsku. No my Australijczykami nie jesteśmy, więc...
A
E,
Australijczyckiemu powiedzieć.
o, macie taki piękny widok.
To powiemy um, good day.
Ozzy, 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 oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
<laughs>
Można jeszcze powiedzieć good day, mate.
Tak, nie wiem, czy to było po Oziemu, ale tak Ozzy gadają.
No oni wszystko skracają, no to Macca's to jest Mac, brekkie to jest breakfast.
Ach, coś mi do oka wpadło. No. Także my oblewamy i teraz bierzemy się za jedzenie pizzy, bo jesteśmy głodni.
I muszę wymienić skarpetkę, bo mam w niej dziurę. E, niby Australia, <laughs> dziury, a dziury w skarpetce dalej się...
Bida, bida piszy, na skarpetki nas nie stać, także klikajcie w reklamy, dawajcie suby i kciuki, żebyśmy mogli zarobić na skarpetki.
No. Dobrze, tutaj ten, na boso można dużo chodzić.
Tak, dobra, to my się bierzemy za pizza, pizza, woo! Woo! To dopiero pierwszy kieliszek, ale ja się tak cieszę, jak dziecko.
Ale ty jeszcze się nie napiłaś.
No, zdrówko. Także pijcie za nasze, za nasze podwójne obywatelstwo, bo naprawdę, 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 e, naprawdę.
Naprawdę.
<laughs> Zdrówko.
Naprawdę.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Dobry. Dzień dobry, idziemy zobaczyć na plażę. A już jesteśmy po śniadaniu, także nie, nie chodzimy i nie szukamy dzisiaj śniadania. <laughs>
Bośmy wczoraj schodzili i zwiedzili już wszystkie knajpy.
Tak, i już wiedzieliśmy, gdzie będziemy chcieli jeść. Chociaż tak wybraliśmy inną.
Proszę.
Proszę. Jest piękna pogoda, cudowna.
No, u góry telewizor gra. Siedzą ludzie, można wejść na górę. A nie, to...
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień, który? Trzeci?
I ostatni.
Trzeci i ostatni.
Na Gold Coast.
Tak, jesteśmy sobie na plażyczce. Czerpiemy jeszcze witaminę D.
I temperaturę.
Słoneczko, tak cię opala, o.
Spalony. No, ale chciałabym poruszyć jeden temat. Dostaliśmy wiadomość jedną, w której ktoś zapytał się, z czego my się tak bardzo cieszymy, jeśli chodzi o to obywatelstwo, że to jest nic takiego. No, to ja bym chciała powiedzieć, że gdybyśmy dostali obywatelstwo od tak, czyli bezboleśnie i bardzo szybko, bez żadnych poświęceń, to myślę, że może, nie wiem, może byśmy się tak nie cieszyli, nie? To znaczy po prostu nie docenilibyśmy tego tak, tylko o, dobra, mamy, to mamy. A nasza droga wizowa była
Długa, zawiła i wymagała wielu poświęceń.
i przede wszystkim też była bardzo, naprawdę bardzo kosztowna. To nie to, że właśnie narzekamy, bo sami podjęliśmy taką decyzję, ale dlatego teraz się tak cieszymy z tego, z tego, że nam się udało, że ten olbrzymi krok tak naprawdę jest już, tak, jest już za nami, niczym się nie musimy przejmować i dlatego tak bardzo się cieszymy.
Ostatni.
No, mam nadzieję, że dobrze wytłumaczyliśmy i dlatego chyba też bardziej doceniamy to obywatelstwo.
Nas to nie zmieni i naszego, naszej przynależności ani zachowania, ale po prostu świętujemy sukces, no.
No dokładnie, a tym bardziej, że to też tak pewnie ktoś zaraz zapyta, o to co, nie cieszycie się, że macie, nie wiem, że jesteście Polakami. Oczywiście, że się cieszymy i że mamy podwójne obywatelstwo w tym momencie, ale jeśli chodzi właśnie o to australijskie, no to cieszymy się i pokazujemy to naprawdę tak, tak celebrujemy, bo długo to trwało, tak.
Bo długo to trwało i, ci... i wreszcie doszło do końca, no.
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 No. A my się cieszymy jeszcze ostatnimi chwilami e, nad wodą i, i tyle.
No. I piaskiem.
I piaskiem, i będziemy się z wami tutaj żegnali. Jak zwykle mam nadzieję, że uda nam się coś złożyć, ponieważ e, wzięliśmy aparat, ale nie wzięliśmy karty do aparatu. I może dobrze tak się stało, bo, bo tak naprawdę mieliśmy czas dla siebie, a nie, a nie nagrywaliśmy za dużo, prawda? Prawda.
A z czego filmik złożony?
No ale nie, no to, ale to i tak mało nagraliśmy, nie?
<laughs> No.
Dobra, ale tu się chyba z wami już żegnamy.
Bywajcie do następnego.
Pa!
Pa!